Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję zasilacza Fractal Design Newton R3 o mocy 600 W. Zanim przejdziemy do samych testów już zasilacza, zobaczymy sobie, jak wygląda nasze okablowanie i sam zasilacz. Zacznijmy może od kabli modularnych. Jak widzicie, wszystko jest zapakowane, i zasilacz, i kable w takie torebki z logo Fractal Design. Rozwijmy to sobie. Wszystkie kable są posegregowane ładnie. Mało tego, są opisane, jakie mamy końcówki, ile końcówek i jakiej długości kable. Pierwsza kieszonka zawiera kable PCI Express 6 plus 2 pin, dwie końcóweczki, 3 razy SATA, długość kabla 950 mm, 3 razy SATA kolejne, długość kabla 800 i kolejne 3 razy SATA, długość kabla 650. Także mamy raz, że 3 różne rozmiary długości tak naprawdę kabli SATA i w sumie mamy ich 9 sztuk. 2 razy Molex i 2 razy Molex plus floppy. Tutaj te kable nie są zbyt długie, ale nie muszą być, ponieważ tak naprawdę coraz rzadziej ich używamy w naszym komputerze. Tutaj jest długość 60 cm. Co się chwali, wszystkie kable tutaj te modularne są w koszulkach czarnych i są płaskie, także w bardzo łatwy sposób będzie można je ułożyć w obudowie. I jeszcze ostatnia kieszonka zawierająca tutaj rzepy, czyli opaski rzepowe na rzepy i opaski samozaciskowe oraz śrubki do przykręcenia zasilacza w obudowie. Także całkiem mi się to podoba, powiem Wam szczerze, to porządkowanie kabli. I zasilacz, który również jest zapakowany w torebkę. Zanim przejdziemy do kabli, zerkniemy sobie na samą konstrukcję. Logo Fractal Design, 600 W, jest to Fractal Design Newton. Od góry śnieżynka, która jest takim już bardzo rozpoznawalnym znakiem firmy Fractal Design. Bardzo ważna sprawa, nasza tabliczka znamionowa, certyfikat, bardzo wysoka sprawność, 80 plus Platinum, dwie linie, znaczy nie dwie linie, a linia 3 i 3 i 5 V po 20 A, łączna obciążalność tej linii 100 W i pojedyncza linia 12 V 50 A, łączna obciążalność tej linii 600 W. Z tyłu otwory wentylacyjne, oczywiście włącznik, wyłącznik, wejście na kabel zasilający, ale to żadna nowość. I wentylator biały Fractal Designa, grill jest zintegrowany z całą obudową zasilacza. Kable modularne, zobaczmy, tak będzie dobrze pokazane. Mamy możliwość podłączenia tutaj kabla PCI Express do zasilania karty graficznej, tego dodatkowego. Mamy dwa wejścia, natomiast kabel mamy jeden dołączony, modularny. I nasze kable tutaj peryferialne. Zerknijmy teraz na okablowanie dołączone na stałe do zasilacza. Kabel 24 pin, końcówka 20 plus 4, niestety oplot prześwitujący i to bardzo, także to mi się niezbyt podoba. Kabel EPS, długi 70 cm, 8 pin 4 plus 4, czyli mamy rozłączoną końcówkę. Tutaj oplot jest troszkę lepszy, ale delikatnie jednak i tak prześwitują przewody z kabla. I kabel PCI Express 6 plus 2 pin, dwie końcóweczki, czyli możemy do tego zasilacza podłączyć dwie karty, mocne karty graficzne. Nie wiem, czy tutaj dojrzę.
Jakie mamy kondensatory, ale wygląda mi to na Japońce. Przynajmniej po kolorze, chociaż nie zawsze kolor jest, że tak powiem, adekwatny do... Słuchajcie, nie wiem teraz... A, czekajcie. Nippony, proszę. Mamy Nippony, tylko, czyli mamy japońskie kondensatory w środku. Świadczy to o dobrej jakości. Widzę sporo radiatorów, takich złotych. Tego wy pewnie nie dostrzeżecie, ale również tutaj będzie lepiej widać. Także radiatory, które chłodzą nam oczywiście w środku elementy zasilacza. Tak to wygląda. Teraz przejdziemy już do pomiaru głośności w czasie spoczynku, a później oczywiście do testów. Moi drodzy, nie zmierzymy sobie poziomu głośności w czasie spoczynku na tym zasilaczu z bardzo prostej przyczyny, ponieważ ten wentylator się nie obraca, jeżeli nie ma takiej potrzeby. On się dopiero załączy w momencie, kiedy temperatura zasilacza osiągnie wartość krytyczną. Także zobaczcie, że komputer jest odpalony, włączony, natomiast wentylator na zasilaczu stoi jak zaklęty. Moim zdaniem bardzo fajne rozwiązanie, powinno być stosowane w większości zasilaczy, ponieważ na przykład przy przeglądaniu internetu nie mamy dodatkowego poziomu hałasu generowanego właśnie przez wentylator zasilacza. Także teraz przechodzimy już do konkretnych testów. Obciążymy sobie nasz zasilacz zestawikiem standardowym, czyli Intel i5 4670K, tym razem podkręcony na 4,5 GHz, ponieważ delikatnie mi się on zdegradował. I karta graficzna GTX 480, która tam sobie leży, Asusa. Płyta główna Gigabyte Z87 XOC, 8 GB RAMu w dwóch kościach po 4 GB, dysk SSD i obciążę do maksymalnie, tylko mi się uda, czyli tutaj odpalę od razu Prime 95 obciążając procesor i Furmarka obciążając kartę graficzną. Także zapraszam Was na dalszą część testów. Zanim przejdę do pomiaru napięć, pokażę Wam, jak wygląda tutaj praca tego wentylatora. Ja już od dłuższego czasu testuję sobie tutaj nasz zasilacz obciążony maksymalnie jak tylko mi się udało, czyli około 460 W poboru z gniazdka oczywiście, ze ściany. I wentylator w miarę regularnie załącza się co około 3 minuty. Później przestaje pracować na jakiś czas i oczywiście znowu się załącza. Zobaczcie, teraz właśnie przestaje. Dokładnie. Wyłącza się, także żeby schłodzić oczywiście komponenty w środku. Sama obudowa zasilacza nie jest nawet dobrze ciepła, jest delikatnie ciepła, można powiedzieć, także tutaj nie ma problemu z temperaturami. Natomiast ten wentylator jest, znaczy powiem tak, no, ciężko będzie mi ocenić tutaj poziom głośności, ponieważ jak słyszycie, karta graficzna wyje strasznie, ale generalnie jak przyłożę ucho do tego wentylatora na zasilaczu, jest on słyszalny, także jak macie ciche konfiguracje, z pewnością będziecie go słyszeli w swoim komputerze. Także słuchajcie, teraz już przejdziemy do pomiaru napięć w czasie spoczynku. Zapraszam.
Mam nadzieję, że wszystko dobrze będzie widać. Pomierzymy sobie teraz napięcia w czasie spoczynku. Obciążenie naszego komputera, czyli to, co bierze zasilacz z gniazdka, około 90 W. Zobaczcie, mam nadzieję, że będzie to widoczne. Czyli 90 W. Zmierzmy sobie teraz linię 12 V jako pierwszą na PCI Express.
12,08. Teraz 3,3 V, 3,3 V. No. Uda się? Udało się. 3,38. I teraz to, czego najbardziej nie lubię, 5 V, bo tutaj ciężko się jest dostać, ale postaram się. No było przez chwilę, dobra, jest. 5,12. W sumie powiem Wam szczerze, że te 5 V to powinienem mierzyć na Molexie, bo to i tak nie będzie miało żadnego znaczenia ani wpływu, bo komputer nie korzysta z tej linii bardzo. Ale okej, mamy pomierzone napięcia w czasie spoczynku, teraz obciążę Prime 95 i Furmarkiem i pomierzymy sobie napięcia pod obciążeniem. Później oczywiście sprawdzimy, jaka była różnica pomiędzy tymi dwoma, czyli spoczynek i obciążenie, bo to też jest bardzo istotną rzeczą. Za chwilkę pomierzymy sobie napięcia w czasie obciążenia. Niestety nie jest cicho, ale no nic na to nie poradzę. Cały zestaw pobiera ze ściany około 450-460 W. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Także sporo mniej jak w przypadku poprzednich testów zasilacza na moim kanale, ale to wiadomo, z czego wynika, o tym będę mówił troszkę w podsumowaniu. Zmierzmy sobie teraz napięcie 12 V. No nie mogłem się tutaj strzelić, ok. Co jest? Mamy 12,03. Jak widać, miernik nie pokazuje żadnych skoków, żadnych wahań, co jest oczywiście bardzo dobrym wynikiem. O to właśnie chodzi, żeby te wahania były minimalne. Teraz 3,3 V. 3,35. Tak naprawdę tylko te dwie wartości po przecinku są istotne. I 5 V. Następnym razem będę mierzył już na Molexie, bo naprawdę tutaj to mnie troszkę denerwuje, ale może się uda. Szybko jest, ok. 5,09. Także jak widać, wszystkie napięcia nieraz nie tylko, że w normach, to i również nie ma wahań dużych pomiędzy spoczynkiem a obciążeniem, co jest naprawdę bardzo istotną rzeczą. To tyle, jeżeli chodzi o nasze testy krótkie. Teraz przejdziemy do podsumowania. Zapraszam. Kilka słów podsumowania. Także jak widzicie, Fractal tutaj nie żałował na jakość wykonania, czy też na komponenty, które użył do budowy tego zasilacza. Tutaj mamy japońskie kondensatory Nippona, czyli jedne z najlepszych. Do tego masa radiatorów, które chłodzą nasze wnętrze zasilacza i to się z pewnością przydaje, ponieważ mamy półpasywny wentylator. Oznacza to, że wentylator podczas spoczynku, kiedy nie ma takiej potrzeby, kiedy zasilacz nie jest obciążony, nie pracuje i w tym momencie I w tym momencie nie macie problemu, nie macie dodatkowego źródła hałasu w Waszym komputerze, co jest z pewnością dużym plusem, na przykład pracując na necie czy też w Office. Natomiast kolejna sprawa jest taka, że podczas obciążenia ten wentylator załącza się mniej więcej w odstępach 3-minutowych na jakiś czas i niestety, ale nie jest cichy. Także tutaj jak macie cichsze konfiguracje, nie taką jak moja, ponieważ ta karta GTX 480 naprawdę potrafi dać się we znaki. Jeżeli macie cichsze konfiguracje, z pewnością ten wentylator usłyszycie. No i coś takiego nie powinno moim zdaniem mieć miejsca. Także przy takiej klasie zasilacza ten wentylator powinien być zdecydowanie cichszy. Mam kolejne zastrzeżenie, jak przy minusach jestem, bo tak naprawdę dwa minusy stwierdziłem. Właśnie to jest to, że praca wentylatora, jak już pracuje, to niestety jest głośna. I druga rzecz to jest oplot na kablu 24 pin. Niestety prześwituje i również do takiej klasy zasilacza bardzo nie pasuje. Jeżeli chodzi o samo okablowanie jednak, to, które mamy dołączone na stałe do zasilacza, to jest to, co potrzebujemy na co dzień, czyli kabel 24 pin EPS i również PCI Express do zasilenia jednej mocnej karty graficznej, także tu nie mam zastrzeżeń. Kabel EPS bardzo długi, 70 cm, także spokojnie Wam wystarczy do przeprowadzenia z tyłu traja płyty głównej w obudowie, nawet w obudowie Big Tower. I kable modularne, fajne, bo są płaskie, są czarne, czyli w czarnych koszulkach i długie. Mamy różne długości kabli SATA od 95 do 65 cm, także możecie sobie dopasować do Waszych potrzeb. Kabli Wam wystarczy do każdego praktycznie zastosowania, tutaj nie ma z tym problemu. I mówię, fajnie, bo są płaskie, łatwiej je użyć w obudowie, lepszy przepływ powietrza, lepsze temperatury, wiadomo o co chodzi. Same napięcia, zobaczcie, no tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń, idealnie wręcz zasilacz się trzyma, także nie ma praktycznie w ogóle wahań na liniach, a różnica pomiędzy spoczynkiem a obciążeniem również jest minimalna, także zasilacz sprawuje się rewelacyjnie, ale tak mówię, to nie ma nic dziwnego, ponieważ komponenty użyte w tym zasilaczu są naprawdę wysokiej jakości. Nie rozkręcałem go, także nie jestem w stanie Wam powiedzieć więcej szczegółów, natomiast same chociażby kondensatory o tym świadczą. Teraz tak, certyfikat 80 plus Platinum. Widać tutaj jest naprawdę zdecydowaną różnicę. Zwróćcie uwagę na pobór mocy tego komputera w dzisiejszych testach. Ten sam komputer testowałem niedawno przy zasilaczu, który posiadał certyfikat brąz i różnica pomiędzy brąz a platinum, różnica oczywiście w poborze prądu z gniazdka, to jest około 30 W, czyli naprawdę sporo i ta kasa zostaje w Waszej kieszeni, ponieważ o ile mniej pobierze zasilacz prądu z Waszego gniazdka, tym mniej zapłacicie za Wasz rachunek. Także tutaj zdecydowanie widać przewagę na korzyść certyfikatu 80 plus Platinum. Platinum, Platinum, nie wiem, czy dobrze mówię, ale wiadomo, o co chodzi. Także słuchajcie, generalnie zasilacz naprawdę moim zdaniem bardzo porządnie wykonany i poza tymi dwoma minusami, czyli dość głośnym wentylatorem podczas jak już pracuję i oplotem na kablu 24 pin. Poza tymi dwoma rzeczami tak naprawdę nie stwierdzam więcej wad. Ceny jeszcze nie znam, jaka jest na polski rynek, powiem Wam szczerze. Nie mogłem znaleźć nigdzie tutaj na necie. Jeżeli znacie cenę, to piszcie w komentarzach. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.